Witam, pozdrawiam serdecznie. Okopujemy się, bo w okolicy doszły mnie słuchy, że są Ukraińcy. Musimy wykopać dołek na ognisko, proszę Państwa, w stylu Dakota. Chociaż nie jest to 100% Dakota, ale zapewni nam gwarancję przede wszystkim bezpiecznego, udanego biwaku, tak żeby nic się nie zajęło. Proszę bardzo, saperka holenderska, rąbie korzenie, że normalnie aż miło. Tutaj myślę, że taki dołek nam wystarczy, nie? Tak się prezentuje saperka. Jest ona składana, jest holenderska z Army World. Dodam, że piłka w saperce nie służy wcale do ścinania drzew, tylko piłka w saperce służy, żeby lepiej wbijała się w ziemię. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski, Dashboard.